Danuta Kondratowicz, zapraszam na informacje w Dzień Dobry T V N. Na początek zaskakująca informacja. Ingres arcybiskupa Wielgusa może się nie odbyć. Specjalny komunikat w tej sprawie lada chwila ma wydać nuncjatura apostolska. Ingres miał się zacząć dziś w warszawskiej Archikatedrze Jana Chrzciciela o jedenastej. Jak podały kilkadziesiąt minut temu wiadomości T V P, zamiast ingresu ma się odbyć msza dziękczynna za posługę prymasa Glempa. Według T V P w nocy odbyły się ważne rozmowy państwa polskiego ze Stolicą Apostolską w tej sprawie. Wszystko ma wyjaśnić specjalny komunikat nuncjatury apostolskiej. Według dokumentów I P N u arcybiskup Wielgus był tajnym współpracownikiem P R L-owskich specsłużb. On sam początkowo temu zaprzeczał, przedwczoraj jednak przyznał się do współpracy z S B. Więcej informacji w tej sprawie na bieżąco w T V N dwadzieścia cztery. A my zmieniamy temat. Szczęście w nieszczęściu. Siedem osób przeżyło zejście lawiny w Górach Skalistych osiemdziesiąt kilometrów na zachód od Denver w U S A, w pobliżu dużego kurortu narciarskiego. Na trasie lawiny była autostrada. Przysypane zostały co najmniej dwa samochody. Lawina zasypała autostradę, która o tej porze dnia na szczęście była prawie pusta. Ratownicy wydobyli spod śniegu siedem osób i tylko jedna z nich jest lekko ranna. W tym regionie lawiny występują często, ale są przewidywalne i ratownicy sami je wywołują. Tej jednak nie udało się przewidzieć. Ostatnio w tym regionie napadało dużo śniegu. W ciągu doby poprzedzającej zejście lawiny spadło go ponad dwadzieścia pięć centymetrów. Teraz dziękuję. Kolejna porcja informacji za niecałe pół godziny. Do zobaczenia.